It's lights out and away we go, and it's Max Verstappen against Lewis Hamilton. They both got away quite evenly. Hamilton tucks in behind the Red Bull and Leclerc already alongside Valtteri Bottas. Hamilton goes into turn one behind Max Verstappen. Bottas is being challenged all the while by Charles Leclerc. Pierre Gasly's kept his place as well ahead of the McLaren of Daniel Ricciardo, who's got Lando Norris, his teammate, for company as they head now down towards turn four, and that's off. And that looks like a Haas, and it could have been Nikita Mazepin in the Haas, spearing off into the barriers at turn three.
Jeszcze bronić przed Maxem Verstappenem. Czy zdoła utrzymać tutaj tego wściekłego Holendra za sobą? No nie wiem.
Czy zdoła oszukać przeznaczenie? Czekamy, kolejny atak.
Ależ tu bardzo blisko było do tego, żeby doszło do kontaktu. Wywiózł szeroko tutaj Max Verstappen Charlesa Leclerca. Szaleją Holendrzy. Max Verstappen przed Charlesem Leclerciem.
Czy na tej prostej, czy gdzieś tam w zakręcie. W zakręcie oczywiście dublowani kierowcy nie są w stanie zniknąć. Próbuje od wewnętrznej wcisnąć się Max Verstappen, ależ to był odważny manewr. Koło w koło, czy dojdzie tutaj do kontaktu Max Verstappen kontra Charles Leclerc? Monakijczyk jednak z przodu. A Max się zbliża, Max będzie nurkował, nurkuje, jest przed Lewisem Hamiltonem. Max Verstappen jedzie po mistrzowski tytuł.
Spadłeś na trzecie miejsce.
To na Max się zbliża, Max będzie nurkował, nurkuje, jest przed Lewisem Hamiltonem. Ależ to był odważny manewr, koło w koło, czy dojdzie tutaj do kontaktu Max Verstappen kontra Charles Leclerc?
Następny samochód jest z zespołu Williamsa.
Max się zbliża, Max będzie nurkował, nurkuje, jest przed Lewisem Hamiltonem. Max Verstappen jedzie po mistrzowski tytuł.
Świetny ruch, pierwsze miejsce. Spróbujmy je utrzymać.
Lewis Hamilton go traci. Wygląda na to, że już jest po walce, wygląda na to, że Max będzie mistrzem świata, nie odpuszcza Lewis Hamilton.
Jury wyścigu zezwoliło na wykorzystanie systemu.
Na tej prostej, czy gdzieś tam w zakręcie. W zakręcie oczywiście dublowani kierowcy nie są w stanie zniknąć. Próbuje od wewnętrznej wcisnąć się Max Verstappen, ależ to był odważny manewr. Koło w koło, czy dojdzie tutaj do kontaktu Max Verstappen kontra Charles Leclerc? Monakijczyk jednak z przodu.
Wkłada tu się Hamilton od zewnętrznej, ale zostanie na razie za Bottasem, chociaż nie tutaj.
Jest, proszę Państwa, publiczność, jeszcze chwila, jeszcze nie koniec, ale już przez moment publiczność szalała i teraz ma powody do ogromnej, wielkiej radości, bo Lewis Hamilton, jeszcze jest kontratak ze strony Bottasa.
Kontra na wyjściu i... Poczekaj, poczekaj, to jeszcze nie koniec. Przed Copse od wewnętrznej się wcisnął Valtteri Bottas.
Przepiękna walka, więc tylko przez chwilę Hamilton był na czele.
Jeszcze bronić przed Maxem Verstappenem, czy zdoła utrzymać tutaj tego wściekłego Holendra za sobą? No nie wiem.
Czy zdoła oszukać przeznaczenie? Czekamy, kolejny atak.
Ależ tu bardzo blisko było do tego, żeby doszło do kontaktu. Wywiózł szeroko tutaj Max Verstappen Charlesa Leclerca. Szaleją Holendrzy. Max Verstappen przed Charlesem Leclerciem.
I teraz wielkie pytanie, czy już jest po wszystkim? Czy Charles Leclerc jeszcze jest w stanie cokolwiek wydobyć ze swojego samochodu? Zarzuciło teraz potężnie.
Samochód za tobą dostał nowy komplet.
Atak i znowu koło w koło z Sebastianem Vettelem. Sebastian Vettel obraca samochód Sebastiana Vettela.
Nieprawdopodobne!
Chciałem powiedzieć, że będzie miał lepszą trakcję, a tymczasem zarzuciło jego samochodem. Łapią się w garażu Ferrari za głowy i stracił swoją pozycję Sebastian Vettel.
Aj, Sebastian Vettel, proszę Państwa.
Czy na tej prostej, czy gdzieś tam w zakręcie. W zakręcie oczywiście dublowani kierowcy nie są w stanie zniknąć. Próbuje od wewnętrznej wcisnąć się Max Verstappen, ależ to był odważny manewr. Koło w koło, czy dojdzie tutaj do kontaktu Max Verstappen kontra Charles Leclerc? Monakijczyk jednak z przodu.
Z pobocza.
Wyrzucony.
Want to defend like a lion.
Leclerc. No właśnie, czyli szybka reakcja tutaj. Ferrari bali się, że mocno podkręci tempo Lewis Hamilton i lepsza zmiana Ferrari niż w Mercedesie. Te 0,3 sekundy też mogą mieć znaczenie i Charles Leclerc spokojnie wraca już na tor.
Kamy, kolejny atak.
Ależ tu bardzo blisko było do tego, żeby doszło do kontaktu. Wywiózł szeroko tutaj Max Verstappen Charlesa Leclerca. Szaleją Holendrzy. Max Verstappen przed Charlesem Leclerciem.
I teraz wielkie pytanie, czy już jest po wszystkim? Czy Charles Leclerc jeszcze jest w stanie cokolwiek wydobyć ze swojego samochodu?
Na świeżej mieszance Lewis Hamilton się broni. Jedno okrążenie nieprawdopodobnej walki. Walki o mistrzowski tytuł. To jest ostatnie okrążenie, nieco ponad 5 km walki Lewisa Hamiltona z Maxem Verstappenem. Na razie z przodu Lewis Hamilton. Max Verstappen jest czujny, czy wybierze sobie dokładnie ten sam moment toru na atak, jak przygotowali swoje opony do ostatniego okrążenia. Wywiozło szeroko Lewisa Hamiltona.
Możemy zgadywać, że tak.
Max się zbliża.
Dobra, DRS powinien znów być aktywny. Naprawiliśmy problem.
Max będzie nurkował! Nurkuje! Jest przed Lewisem Hamiltonem! Max Verstappen jedzie po mistrzowski tytuł! Verstappen jest czujny, czy wybierze sobie dokładnie ten sam moment toru na atak, jak przygotowali swoje opony do ostatniego okrążenia. Wywiozło szeroko Lewisa Hamiltona, Max się zbliża!
Możemy zgadywać, że tak.
Max będzie nurkował! Nurkuje! Jest przed Lewisem Hamiltonem! Max Verstappen jedzie po mistrzowski tytuł! Na to, że już jest po walce.
Max Verstappen, you are the world champion! The world champion!